Cześć i czołem, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Kompulsator. Zapraszam gorąco już teraz do subskrypcji, jeśli tego nie robisz pod tym filmem, czerwony przycisk, kliknij w niego, będę Ci bardzo wdzięczny. W dzisiejszym materiale chciałbym zaprezentować Wam dwa miejsca, w których znajdziecie sporą ilość złota. Złota, które pojawiło się w sezonie 5 rozdziału drugiego gry Fortnite. W Potnych Piaskach musimy udać się do pralni, a tam w środku znajdziesz wiele pralek, w każdej z nich kryje się złoto. Natomiast w gasnących gajach udajemy się do dyskoteki i zwiedzamy ją całą, niszczymy wszystkie dostępne tam sofy. Pod każdą sofą, pod każdym krzesłem, pod każdym fotelem znajdują się sztabki jakże cennego w grze Fortnite złota.